Dzień dobry, nazywam się 이채영 i studiuję w Katedrze Języka Polskiego.
Myślę, że wszyscy nasi koledzy z roku oraz starsi koledzy, którzy uczą się polskiego, przynajmniej raz zastanawiali się, dlaczego właściwie to robią. Choć może się to wydawać lekkomyślne, ale w moim przypadku była to po prostu ciekawość. Zawsze bardzo interesowałam się obcymi krajami, ich językami i kulturą. Z tego powodu bardzo oczywistym była dla mnie wybór Hankuk University of Foreign Studies. Zgodnie ze sloganem Hankuk University of Foreign Studies, jeśli wstąpisz na Uniwersytet Hubs, zobaczysz świat, pomyślałam, że mogę zdobyć szerszą perspektywę, ucząc się o innych krajach, ich kulturze i językach. Ze względu na fakt, iż liczba osób, które potrafią posługiwać się językiem obcym, w Korei jest niewielka, chciałam zdobyć specjalizację z jakiegoś języka obcego, najlepiej niszowego. Spośród interesujących mnie krajów europejskich wybrałam Polskę, znajdującą się w Europie Środkowej, i wstąpiłam do katedry języka polskiego. Jest to jedyny taki wydział w Korei, więc możliwość nauki rzeczy, które nie są powszechnie dostępne, jest jego wielką zaletą. Przede wszystkim powodem, dla którego uczę się języka polskiego, jest to, że polubiłam Polskę. Ucząc się o kulturze historii Polski oraz o języku polskim na polonistyce, dowiedziałam się, że Polska w swojej historii cierpiała podobnie jak Korea. Pod tym względem czuję bliskość z Polakami i bardzo się z nimi utożsamiam. Od dziecka zawsze lubiłam literaturę. Na pierwszym semestrze zajęć na polonistyce nauczyłam się polskiego wiersza Trzy słowa najdziwniejsze polskiej poetki Wisławy Szymborskiej. Ten wiersz zaszokował mnie i spowodował, że zaczęłam myśleć inaczej. Po przeczytaniu go doszłam do wniosku, że jeśli nadal będę rzucać sobie wyzwania i wytrwale studiować, pewnego dnia będę dobrze mówić po polsku. Z odwagą, jaką nabyłam z tego wiersza, nadal intensywnie uczę się polskiego. Chcę pilnie uczyć się języka polskiego i wyjechać do Polski na wymianę studencką. Myślę, że bez względu na późniejsze atuty, pozyskaniu zatrudnienie doświadczenie życia studenckiego w Polsce podczas nauki języka będzie wyzwaniem i dobrą przygodą.
Uważam, że mieszkając w obcym miejscu można rozwinąć swoją niezależność poprzez rozwiązywanie problemów związanych z zakwaterowaniem i jedzeniem oraz rozmawiając z nieznajomymi. Myślę, że na podstawie tego doświadczenia będę mogła stworzyć własną historię. Innymi słowy, wyróżnianie się jest dla mnie raczej szansą. Uczę się języka polskiego, aby dojrzeć i rozwinąć się, korzystając z możliwości, których inni nie mogą doświadczyć. Chciałam zrobić coś więcej, więc zaprzyjaźniłam się z Polakiem za pomocą aplikacji do wymiany językowej. Rozmawiam z moim polskim kolegą, by uczyć go koreańskiego, a on uczy mnie polskiego. Często zadaję pytania dotyczące rzeczy, których nie wiem. Czy znasz polskie słowa takie jak siema, nara i sztos? Czy wiesz, jak to powiedzieć po koreańsku? Siema to skrót od jak się masz, nara to skrót od na razie, a sztos to po koreańsku 대박. Udało mi się w naturalny sposób poznać codzienne wyrażenia podczas codziennej rozmowy z moim kolegą. Uczę się języka polskiego nie tylko po to, by znaleźć pracę w Polsce. Nie zaplanowałam jeszcze szczegółowo mojej przyszłości. Przyszłość stoi przede mną otworem. Innymi słowy, uczę się języka polskiego, aby zobaczyć szeroki świat i marzyć o przyszłości, jakiej pragnę. Może za kilka lat będę w Polsce, kto to wie? Oglądając Igrzyska Olimpijskie w Tokio, przyłapałam się na tym, że kiedy grała Polska, to kibicowałam jej tak, jakby grała Korea. Jak widać, zakochałam się w Polsce i dlatego uczę się polskiego. Jestem przekonana, że nauczę się pokonywać wszelakie trudności dzięki na studiom w Katedrze Języka Polskiego. Będę się nadal pilnie i wytrwale uczyć. Dziękuję za uwagę.